Kurwa! Ej! Lewo! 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 Podnieś się, podnieś się! Lewo! Lewo!
Witam serdecznie w kolejnym odcinku Między Seriami. Proszę Państwa, dzisiaj odcinek mega ciekawy. W sumie każdy jest ciekawy, ale każdy jest inny. Dzisiaj jest bardzo specyficzny. Tak jak widzicie za mną, grupa bojowo-taktyczna. Ugadaliśmy się, poprosili mnie, czy mogą mnie zatrzymać. Także chciałem zobaczyć, jak to będzie. Jestem ciekaw mega, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że tu nic nie uszkodzą, nie połamią, bo za 3 godziny ruszamy z Krzyśkiem na Marsz Niepodległości. Zrelacjonować dla Was, także obym przetrwał. Trzymajcie kciuki. Bez uszkodzeń.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch.
Się zapytali, co robimy i tak głupie uśmiechy widzę, kurczę.
Ten tak, podlatujesz. Ty wiesz, jakbyś widzisz, że już ktoś do ciebie biegnie, no zachowuj się tak, byś w miarę naturalnie, jak widzisz, że ktoś do ciebie biegnie. Patrz, ja od tyłu, na razie ja pokażę. Patrz, no ja, patrz, biegnę do ciebie gdzieś tam, no nie? Widzisz, że biegnę do ciebie, tak, odwracasz się, jak broń podcinam, tak? Nie walczysz, kurwa, nie walczysz, nie, no pierdol.
A, nie walczę.
I cię od razu, wiesz, ten i cię glebuje, nie?
Aha, myślałem, żeby walczyć właśnie.
Pyk. Nie walcz. O nie, jakbyś walczył, to byś dostał, kurwa, z karabinu w łeb, nie? Proste, tak? Czyli wiesz, nie odwracasz się, patrz, ja do ciebie biegnę, no nie, odwracasz się, jakoś tam podcinkę robię i on, tak?
No to może tak zróbmy. Aha, dobra.
Ręka, pyk i go na glebę, dobra?
Dobra.
No podlatujemy, to sobie tam ustawimy na miejscu, który podlatuje, drugi, trzeci tam, no nie, pyk, gleba, możesz, nie będziemy się szarpać, dopiero ja ci potem podniosę, tak?
Mhm. Okej, dobra, spoko, spoko.
Czyli zagramy naturalnie jakby...
Słuchajcie, wpadłem tutaj dziękuję bardzo za zaproszenie przede wszystkim. Cieszę się, że będę mógł zostać zwinięty.
To się jeszcze okaże, się będziesz cieszył.
<laughs> Zobaczymy tak, zobaczymy po całej akcji.
<laughs>
Ale słuchajcie, jesteście prywatną grupą taktyczno-bojową, tak? Dobrze was przedstawiłem?
Jesteśmy grupą przyjaciół, pasjonatami, grupą taktyczno-rekonstrukcyjną. No nasza zajawka to właśnie to, co widzisz mniej więcej.
No ale słuchajcie, ta broń i tak dalej, to wszystko jest prawdziwe, że w sensie do użycia, wystrzelacie na co dzień?
Powiem tak, dzisiaj jest 11 listopada, jest zakaz przemieszczania z bronią na terenie kraju, więc to niech będzie najlepsza odpowiedź.
Dobra, dziękuję za odpowiedź, zrozumiałem. Skąd taka pasja w ogóle?
No wiesz, nie wiem, no to różnie jest, no bo każdy tutaj z nas robi w życiu zupełnie inne rzeczy. Część rzeczywiście powiedzmy jest gdzieś tam w służbach, tak? Część tylko i wyłącznie fanów, miłośników, pasjonatów. No skąd taka zajawka? No to jakoś tak to przyszło, nie wiem, Rambo oglądaliśmy, Komando, o, może tak. To jest taki popularna odpowiedź.
Stąd się to wzięło? Słuchaj, takie hipotetyczne mocno pytanie. W razie konfliktu jakiegoś zbrojnego, czy wy jesteście pod bronią, tak jakby jesteście liczeni jakoś jako jakieś jednostki, które można użyć bojowo, czy totalnie traktowani jesteście jako zwykli cywile?
To znaczy, powiem ci tak, cokolwiek ci teraz nie odpowiem, Wolałbym, żebyś nigdy nie miał możliwości weryfikacji tego, czy mówiłem prawdę, czy dokładnie.
Tego sobie życzymy, żebyśmy wszyscy mieli taką możliwość, nie? Ale jak to wygląda z punktu prawnego?
No, z punktu prawnego wygląda to tak, że my jesteśmy poza działaniami taktycznymi, które sobie ćwiczymy z wykorzystaniem replik. Również strzelamy normalnie, ćwiczymy no, pewne działania z wykorzystaniem normalnie broni. Są osoby, które mają normalnie pozwolenia i no, tak to wygląda. Natomiast założenie jest też takie, że my przede wszystkim ćwiczymy to, co może się rzeczywiście też przydać, tak jak wykorzystać powiedzmy nasz potencjał. Niekoniecznie będziemy robili to, co robią wykwalifikowane osoby w tym kraju, a mamy naprawdę bardzo dobrą kadrę, jeżeli chodzi o żołnierzy, operatorów wojsk specjalnych, więc tą robotę pozostawiamy im. My to, co ćwiczymy, to jest powiedzmy nasze umiejętności, ale jakby trzeba było coś wykorzystać, to raczej widzimy swój potencjał w zupełnie trochę innym miejscu, może bardziej, żeby kogoś wspierać.
Słuchaj, jesteście pasjonatami. Jak oceniasz nasze, no, znane na całym świecie jednostki specjalnie na tle całej Unii Europejskiej?
Znaczy, czy na tle Unii Europejskiej? No my jesteśmy grupą taktyczno-rekonstrukcyjną, która przede wszystkim współpracuje z jednostką wojskową AGAD z Gliwic. Współpracujemy też oczywiście z jednostką wojskową GROM, na takiej zasadzie współpracujemy, no, podglądamy trochę, co oni robią, może to jest źle powiedziane, że współpracujemy, no bo nie prowadzimy działań w ramię w ramię, tak, no bo to nie o to chodzi, ale opieramy jak gdyby swoją pasję przede wszystkim na tych dwóch jednostkach. I no, jednostka wojskowa GROM od wielu, wielu lat jest znana na całym świecie, na równi stawiana chociażby z Navy SEALs ze Stanów Zjednoczonych, to jednostka, którą każdy kojarzy. No, wydaje mi się, że jest bardzo dobrze, tak? I ten bagaż doświadczeń, który nasi operatorzy już mają poprzez działania, misje, które były realizowane, które gdzieś tam są realizowane teraz jako misje szkoleniowe, które zdobyli, no to jest bardzo duży potencjał i też raczej bym życzył, żeby raczej nie mieli okazji tutaj, szczególnie na terenie już naszego kraju realizować tak i sprawdzać swoich umiejętności, ale poziom jest naprawdę bardzo dobry.
Działać, nie?
Pozdrawiamy wszystkich z tych jednostek, pozdrawiamy wszystkich w ogóle z jednostek specjalnych, jeżeli chodzi o na kraj, ale również tych, którzy mundur noszą na co dzień. Bardzo szanujemy, staramy się robić to tak, żeby wstydu nie przynosić. Nie zobaczycie nas nigdy obszytych symbolami prawdziwych jednostek, nie chodzimy w beretach żołnierzy i mamy jakieś tam swoje, prawda, obszary przyjaźni też z nimi, ale raczej stawiamy się troszeczkę inaczej niż udawanie kogoś, kim nie jesteśmy i opowiadaniu, że robimy to nie wiadomo co. Nie, jesteśmy pasjonatami.
Znaczy, ale to też jest piękne, bo przez to, co wy robicie, możecie zainteresować młodych ludzi właśnie do wstąpienia do takich jednostek, chociaż sam fakt chociaż zainteresowania się tym tematem, nie?
No to jest nasze główne zadanie, że my zwracamy uwagę właśnie szczególnie właśnie na wojska specjalne. To jest taki pierwszy kontakt z nami, jesteśmy w stanie podpowiedzieć, jak pokierować no, swoje działania, jak zrobić ten pierwszy krok, żeby pomyśleć o tym, żeby żołnierzem wojsk specjalnych zostać.
Nas częściej się spotka właśnie w takich sytuacjach niż prawdziwego operatora, więc można powiedzieć, że zdejmujemy im ten ciężar przekonywania, niech oni zajmują się swoją robotą, którą wykonują bardzo dobrze, a my ludziom podpowiemy, jak chcesz zostać żołnierzem wojsk specjalnych, co zrobić, gdzie się kierować, do kogo zgłosić, jak się przygotować, chociaż też są wybitni ludzie, którzy na przykład z wojsk specjalnych wyszli i teraz przygotowują, pomagają przygotować się do selekcji, do tego takiego już, można powiedzieć, no nazwijmy egzaminu, żeby tym żołnierzem, operatorem wojsk specjalnych zostać.
Czyli jednym słowem możemy Was po prostu określić grupa patriotów.
Grupa patriotów na pewno, ale to nie trzeba, tak jak my latać gdzieś tam w kamizelce w pełnym szpeju. My jesteśmy przede wszystkim grupą pasjonatów, którzy no, mają bardzo, bardzo, bardzo duże, można powiedzieć, taki fokus właśnie na to, co robimy i staramy się w tym być też jak najlepsi.
No ale słuchajcie, to też macie te ćwiczenia, na przykład jakieś plany treningowe sobie rozpisujecie po to, żeby jakąś wydolność poprawiać na tym swoim placu rekonstrukcji, czy to Was totalnie nie interesuje?
No słuchaj, no właśnie my się też różnimy troszeczkę od innych grup, że u nas takie minimum sprawnościowe też musi być zrealizowane. Jeden z takich minimum sprawnościowych to jest to, co na przykład realizowaliśmy ostatnio w Bieszczadach, to jest no, takie elementy z prawdziwej selekcji do wojsk specjalnych. Jesteśmy tam powiedzmy dobę, dwie, wojska specjalne to jest około 5 dób, doba, dwie, każdego dnia po kilkadziesiąt kilometrów, plecak odpowiedniej ciężkości, poruszanie się na mapie, góra, dół, góra, dół, przez teren no, taki trudny, z bytowaniem, to u nas trzeba gdzieś tam powiedzmy zrealizować. Czyli też stawiamy mocno na to, żebyśmy to przygotowanie mieli. No, cały dzień na strzelnicy, cały dzień tutaj w tych naszych takich działaniach to jest też morze potu, więc przygotowanie fizyczne musi być. No i trzeba coś tam umieć, czasami też kopnąć kogoś.
No dobra, to się za chwilkę o tym przekonamy, mam nadzieję, że nie za mocno, ale no dobra, róbcie co uważacie, ja się poświęcam, także działamy.
Założenie jest takie, że tutaj jest jak gdyby scena tej zasadzki i tutaj gdzieś jak gdyby zaczyna cała akcja. Wygląda to w ten sposób, że ty, jedyneczka, przyjeżdżasz stamtąd no jedyneczką żółtym, tak? Z tej strony ty podjeżdżasz nawarą, spotykacie się mniej więcej po środku, dacie sobie powiedzmy tam piąteczkę i ty mu próbujesz przekazać walizkę, ty, tak? Ty jak wyciągasz tą rękę, to potem jest, musimy nagrać sobie, są wybuchy, dym, chuj i tam zaczyna się dziać, no nie? Zajeżdżają kłady, że już nie powiesz, że stałem, ja mu nie chciałem dać, nie? No.
Nie, on powie, przecież Konrad powie, że go nie zna.
No właśnie.
Ja go nie znam,
To nie moja ręka.
Tak. Jaka walizka, nie? Co masz robić? No twój pierwszy zajazd to jest, zjeżdżasz tam na dół, pierwsza scenka, jak wychodzisz, nie wiem po co się tu wziąłeś, tak, ale tam już będzie pewnie kolega na ciebie czekał, więc musicie sobie piąteczkę przebić i podjąć to, po co przyjechałeś chyba, tak?
Znaczy, ja mam nadzieję, że mam pewność, że to jest na pewno pod film robione, to nie jest jakaś ustawka tutaj, <laughs> że to jest faktycznie naprawdę się będzie działo. Bo tam kolega za kamerą dziwnie się na mnie co chwila patrzy i uśmiecha. I to mnie trochę tak myli.
Jedziemy.
Good luck.
Thank you.
Żegnaj, Konrad.
<laughs> Nie strasz mnie dzisiaj, cały dzień mnie chodzić straszysz.
Żegnaj, mordeczko.
Najtrudniejsze dla mnie w tej całej akcji to może być sam podjazd tym samochodem, a dopiero później to wyrzucenie.
Tak bardziej żwawo do siebie idziecie. Dobrze, dobrze, podchodź, podchodź, podchodź. Dobra.
Tam nie wiem, czy ktoś wie, czy nie wie. Nie wiem, jak dużo jest osób, które mnie śledzi od samego początku. Jak gdzieś tam zaczynałem coś nagrywać. Ja miałem swoje jakieś epizody właśnie w Ukrytych Prawdach, jakichś tam Lombardach. Troszeczkę to wygląda tutaj na wzór tego, cały ten plan filmowy. No bo tak możemy chyba to nazwać, że to jest jakiś plan filmowy. Fajny, fajny wspomnień i fajna akcja. Mam nadzieję, że tylko nic się nie stanie, bo jak się trener dowie, że coś mi się stało na jakimś planie, że nie mogę trenować, to mam przejebane do końca życia.
Tam sobie zrobi, ciebie nie będzie łapał. Kasper, słyszysz? Jego na razie łap, tak?
Mnie nie będzie widać, dobra.
Będzie wybuch, to już się skupiasz na nim. Na jego ucieczce i na ich zajeździe. Dobra? Tak. A on jest najważniejszy, wsiada w bagi i ten moment tutaj. Ba! Poszło! Dobra, jeszcze raz! Jeszcze raz!
Pamiętajcie, że zawsze jest dobra pora na pół lata. Komentuj to. Awaria na planie jest, proszę Państwa.
Masz pięknie.
Teraz mi się przypomina mi się taka sławetna już scena pięknego polskiego filmu.
Zaraz będziesz ty
Nie wiem, czy pamiętacie tytuł.
Następna scena to już z tobą.
Przypomniało mi się, nie wiem, czy pamiętasz, był taki polski piękny film, tam grał Pazura grał główną rolę. Drugiego reżysera, pamiętasz? Jak nie mogę sobie tytułu.
<laughs> Reżyserze, panie reżyserze!
Panie reżyser, przypomniało mi się.
Panie Rycerze! Hej! Panie Rycerze!
Aktor troszeczkę bardziej budżetowy. <laughs> Wiadomo, gdzie garza poszła. <laughs> Do kogo? <laughs>
I ty rzucisz granat. Dobrze.
Tylko mnie nie traf tym granatem tam, kurwa, gdzieś w nogę. <laughs> Jestem jedynym żywicielem rodziny. <laughs>
Tak, idziecie. Kuba gotowy? Tak. 3, 2, 1, rzucaj! Kurwa! Tak! Ej! Brawo! Lewa! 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 Podnieś się, podnieś się! Lewa! Lewa! Spokojnie!
Co kurwa za plastyna, masz, dawaj. Dobra!
Także dziękuję panowie serdecznie za robotę. <laughs> Tobie też dziękuję za załatwienie takiej roboty, kurwa.
Polecam się na przyszłość.
Będę pamiętał, jak ja coś będę chciał.
Teraz się zastanów, jaki on ma znajomych.
<laughs> Powiem ci, że mnie coraz bardziej zaskakuje, co weekend. Dobra, tak jak... Co jest grane? Trochę się przycięło, co się jest, działo. Tak jak, słuchajcie, tak jak wam gadaliśmy, tak jak ja wam mówiłem wcześniej w poprzednich tam odcinkach, trochę ten format kanału Między Seriami będzie. Pozwólcie, że się będę przebierał, bo lecimy szybko robić drugi odcinek, więc będę gadał, się przebierał. Muszę się otrzepać, żeby mnie żona w domu nie pierdoliła. Słuchajcie, tak jak widzieliście teraz, będzie się zmieniał ten format kanału Między Seriami, będziemy robili różne rzeczy. Czasami się będzie pojawiał Krzysiek, czasami się będzie pojawiał jakiś inny gość. Może będzie więcej takich ciekawych akcji. Po prostu będę wam relacjonował to, co tak naprawdę robię na co dzień. I ten syf z bagażnika też niedługo zostanie sprzątnięty. I w sumie o tym też będzie odcinek. Może się wam teraz zdawać, że co z tego może być za odcinek, co to może być tam ciekawego. Ale uważam, że to jest ciekawy temat, jakiś ciekawy kolejny mój projekt, z którym ruszam niebawem i niedługo będę wam mógł powiedzieć, o co więcej chodzi. A teraz przebieram się i ruszamy na Marsz Niepodległości. Także serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał i czekamy na kolejne ciekawe atrakcje. Na razie, trzymajcie się.